Cześć, nazywam się Karol i witam Was w moim programie Planeta Komiksów, w którym opowiadać będę o wszystkich najnowszych pozycjach komiksowych, które ukazały się na, na polskim rynku. Zaczynamy. Na pierwszy ogień dzisiaj Batman Rok Zerowy, Mroczne Miasto od Scotta Snydera i Grega Capullo. Jest to piąta część cyklu tych autorów, cyklu, który zaczęty był w dwa tysiące dwunastym roku, przez wiele osób uważanym za najciekawszy cykl z nowego D C, z D C po restarcie. Capullo i Snyder zrobili między innymi Trybunał Sów, komiks, który w dwa tysiące trzynastym roku z kolei w Polsce był najpopularniejszym, najlepiej sprzedającym się komiksem. Oczywiście Batman zawsze się dobrze sprzedaje w Polsce. Rok Zerowy tworzy całość z częścią czwartą, czyli z, z Zagubionym Miastem. Jest to historia z początków, z czasów, kiedy Batman jeszcze nie przyjaźni się z Gordonem, nie ma jeszcze armii superwrogów, nie ma jeszcze brygady swoich przyjaciół. Początkujący Batman, pierwsze jego kroki, zagłada Gotham, sztuczki Riddlera. Komiks jest bardzo ciekawie narysowany, jak to u Scotta Snydera i Grega Capullo. Kadry są bardzo fajnie dopracowane, mocno szczegółowe. Natomiast mniej mroczne, mniej mroczne niż pozostałe części Batmana od Scotta Snydera i Grega Capullo, bardziej przygodówka, a mniej taki kryminalny, detektywistyczny Batman albo komiks grozy, tak jakim był Trybunał Sów. Niespecjalnie mi się podoba, nie do końca mi się podoba ten komiks. Jest niezłym uzupełnieniem, po prostu kontynuacją serii, ale nie jest to coś takiego, co muszę mieć koniecznie na swojej półce. Kolejnym komiksem w dniu dzisiejszym jest Lazarus od, od Ruki, Larka i Arkasa. Ukazał się wydawnictwem Taurus Media jakiś miesiąc temu w Polsce. To jest postapo, to jest fajne postapo z elementami mafijnymi. Akcja dzieje się mniej więcej w dziesięć dwadzieścia lat przyszłości. Światem rządzą, uwaga, spoilery, taram taram. Akcja dzieje się w przyszłości, światem rządzą rodziny mafijne, dziesięć, tam jedenaście rodzin mafijnych, każda z rodzin ma swojego Lazarusa tytułowego, czyli takiego zmodyfikowanego genetycznie, poprawionego mechanicznie superzabójcę, takiego przewodnika armii. Seria jest świetna, seria jest świetna, ja już czytałem dwójkę i trójkę po angielsku, tak wyglądają rysuneczki, mają w sobie sporo tak zwanego brudasa, czyli takiego przycieniowanego tutaj elementu. Hmm, jedyny problem, jaki mam z tym komiksem, konkretnie z pierwszą częścią, jest to, że jest na dwadzieścia minut. Czyta się go w dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut i gdybym nie przeczytał już kolejnych tomów po angielsku, Zastanawiałbym się, czy kontynuować, ale ponieważ przeczytałem dwójkę i trójkę po angielsku, mówię krótko. Jeżeli lubicie postapo, jeżeli lubicie mocne, mafijne, kryminalne historie, nie zastanawiajcie się długo. Yy, warto sobie wziąć Lazarusa, wciąga, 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 mega, mega fajnie. Bardzo polecam. I kolejnym tytułem, również z wydawnictwa Taurus Media, jest Locke and Key tom drugi. Jest to seria, ma sześć tomów. Yy, seria jest autorstwa Joe Hilla na scenariuszu. Joe Hill to syn Stephena Kinga, co doskonale widać w tym komiksie. Warsztatowo historia jest bardzo fajnie dopracowana. Każdy szczegół się zazębia, nic tutaj nie umyka. Bardzo fajnie przemyślane. Sam komiks jest mrocznym fantasy, bardzo mocno porytym mrocznym fantasy. Zdarzają się tutaj ostre sceny przemocy. Nie jest to komiks dla każdego, na pewno od osiemnastego roku życia. Fabuła sprowadza się do tego, że rodzina walczy o przetrwanie, walczy ze złym duchem, który próbuje wykorzystywać ludzi, żeby się uwolnić i zawładnąć światem. Ale to nie to jest najważniejsze w tym komiksie. Najfajniejszą elementem tego komiksu, tej serii dla mnie był pokazanie, było pokazanie rodziny w momencie rozpadu. Na samym początku serii umiera ojciec tej rodziny. Mamy trójkę dzieci, które zaczynają się gubić w rzeczywistości, nie wiedzą, co same ze sobą zrobić. Szukają jakichś odtrutek na, na tą chorą sytuację. Momentami sięgają po, po niezbyt zdrowe, po niezbyt zdrowe nawyki. Mamy matkę rodziny, która powoli zaczyna sięgać do kieliszka coraz częściej, coraz bardziej zaczyna jej się to podobać. Komiks fascynujący dwutorowo. Raz, że fantasy, duchy, otwieranie sobie głów kluczem i wyciąganie wspomnień, yy, potwory i różne latające machiny. Dwa, że bardzo fajna obyczajówa. Obyczajówa pokazująca relacje rodzinne. Gorąco polecam Locke and Key każdemu, komu się Żywe Trupy, komiks Żywe Trupy podoba. Podobne w odbiorze fabularnym. Kreska jest z kolei mocno nietypowa. Tak wygląda kreska w Locke and Key. Troszeczkę wydaje się infantylna. Mi się to podoba. Ja to kupiłem, ponieważ połączenie mocnej, mrocznej historii z kreską odrobinę dziecinną, jakbym to nazwał, jest fajnym kontrastem. Strasznie mi, mi siedzi ta seria. Przeczytałem już do, do szóstego tomu. Mogę powiedzieć tyle, że trzyma poziom. Żaden z odcinków mnie nie rozczarował i będę czekam z niecierpliwością, aż po polsku ukażą się kolejne części. To tyle na dzisiaj. Przypominam, że wszystkie te komiksy i wiele innych można kupić w moim sklepie stacjonarnym Geek Zone, który znajduje się w warszawskiej Galerii Ursynów. Dzięki za wysłuchanie, zapraszam do oglądania.